I mamy Toxic Secreta. O mój Boże, co za wymiana.
Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale i tak jak widzieliście już po wstępie, będziemy dzisiaj testować nowego Toxic Secreta, który jest tylko jeden na świecie i udało mi się go właśnie kupić. Zobaczymy, jak szybko rozwala się z nim drzewa, ile zarabiamy więcej kasy oraz jak on pomaga z innymi petami. Jeśli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapkę oraz zasubskrybować mój kanał, a także zapraszam do wbijania w pierwszy link w opisie, gdzie tworzymy swój nowy projekt i zostawienia follow oraz favorite. Ok, a więc myślę, że możemy przejść do filmu. Na początku pokażę Wam trade'a, za którego go kupiłem, a więc przejdźmy do tego momentu.
Ok, a więc robimy największą wymianę w mojej historii trade'ów. Kupujemy Toxic nowego sekreta. Zobaczcie to. Dajemy super lucka, 50 pet storage, 3 pet equip do tego nowego Game Passa. Dajemy jeszcze ekskluzywa i 300 bilionów gemów. Zobaczcie to, 300 bilionów, raz, dwa, trzy. Zobaczcie tą wymianę. Ekskluzyw. Do tego tyle pasów. I mamy Toxic Secreta. O mój Boże, co za wymiana. O kurde. 7 milionów mocy. Jeden exist. Jeden exist. Zobaczcie to. Toxic Secret jest w moim posiadaniu. O mój Boże. 7 milionów mocy, co jest? Zobaczcie, to wymieniliśmy, plus 300 bilionów gemów. Myślę, że się opłacało, fajny trade. Zobaczcie, jak to wygląda. To ma 7 milionów mocy. I do tego jeszcze ma enchant na coinsy i damage. Ja cię kręcę. Co tu się wydarzyło właśnie?
Ok, a więc widzieliście całego trade'a oraz moją reakcję na niego. Myślę, że ten sekret jest naprawdę potężny. Zwłaszcza, że on jest jeden na świecie. Nikt nie ma takiego peta. Zobaczcie, on ma 7 milionów mocy. To jest coś potężnego, naprawdę. Przejdźmy sobie teraz na Samuraj, tylko jeszcze zobaczymy, czy na Candy mogę zakręcić kółkiem. Ok, za 6 godzin, spoko. Przejdźmy sobie na Samuraj. Aktualnie mam Friend Boosta 1.7. No i zobaczmy, ile z dużego drzewa będziemy dostawać, tylko muszę sobie je zespawnować, czekajcie. Ok, mamy drzewko. No i zobaczmy, ile dostaje się z takim teamem, który mam aktualnie. Może najpierw zobaczmy... Tak, zobaczmy może najpierw z samym sekretem. Toxic. Ok, zobaczmy, ile z nim będziemy dostawać.
Dobra, zobaczcie, jak to drzewo leci w ogóle. Mamy 10N, 20, 32N z jednym petem tylko. Rozumiecie to? To jest tylko jeden pet. Ok, załóżmy resztę. Założymy tego. Tutaj mamy z końcami, weźmiemy tego też. Tu przez przypadek zrobiłem gold secreta, ale na szczęście wypadł fajny enchant, więc nie żałuję. Też jest spoko, więc nic się nie stało takiego. Więc zakładamy go sobie. Weźmiemy tego, też ma do końców. Myślę, czy tego wziąć. Zobaczymy zaraz. Tutaj mamy jeszcze enchant 7, do końców weźmiemy też. Tutaj gdzieś się zapodział, też miałem kolejnego. Ok, tego Candy Robota, on ma 8. I gdzieś miałem kolejnego tego. Dobra. Zespawnujmy sobie drzewo szybko, duże. Zobaczymy, ile teraz będziemy dostawać z drzewa. Ok, mamy już. No i zobaczmy, ile za jedno drzewo dostaniemy z takim teamem petów. Ok, boom. Za jedną część mamy 103N, o mój Boże. I 207, 310N. Z takim teamem. I to jest bez żadnych boostów. To sobie wyobraźcie teraz, że używamy dwa razy coinsy. I mamy 600N z drzewa. Po rozwaleniu dwóch drzew wbijamy 1D. To jest niesamowita ilość monet. Zobaczcie to. Nie no, potężnie. Dobra, zobaczmy sobie, jak wygląda ten sekret. Dokładnie. Dla porównania najpierw założymy zwykłego. Ok, hide your pets. Tak wygląda zwykły. Ok. Też ładnie, bardzo wygląda. Teraz go ściągamy. I tak wygląda Toxic Secret nowy. O mój Boże, jaki on jest piękny. Giga mi się podoba ten pet w ogóle i chyba nawet nie będę go sobie sprzedawał wcale. Tylko sobie będę czekał z nim nowego update'u na luzie. Nie no, robi wrażenie ten pecik. On jeszcze nie jest na full levelu, bo ma 20 aktualnie. Więc będzie miał jeszcze więcej mocy. Dobra, ja bym sobie ogarnął Friend Boosta 1.9 na ten moment i zobaczymy, ile przyfarmimy z tą drużynką. Założę sobie szybko jeszcze z powrotem je. Tak się prezentuje nasza drużynka. No potężnie, powiem wam. Dobra, schowamy sobie je. Ok, ja sobie ogarnę Friend Boosta 1.9, więc dajcie mi chwilkę. Ok, a więc udało się zdobyć maksymalnego Friend Boosta, czyli 1.9. Zobaczmy, ile teraz będziemy dostawać bez żadnych boostów z jednego drzewa. Ok, 115N, 130, 350N. Teraz zobaczymy, ile będziemy dostawać z boostami. Palimy sobie tak na 20 minut i będziemy cisnąć, mi się wydaje. Zobaczymy, ile nam się uda wbić też monet. Mamy aktualnie 308D. Zobaczmy jeszcze na spawnie szybko. Ok, tutaj 294, ktoś nas goni, ale on jeszcze nie wie, jaka przewaga zaraz będzie zrobiona. Także wróćmy sobie na samuraj i ok, odpalmy sobie teraz po jednym booście.
Mam jeden na coins, jeden na damage. I zobaczmy, ile teraz będziemy dostawać. Boom, boom, boom. 694 N z jednego drzewa. No to jest giga potężnie, wam powiem. Dobra, więc ja będę sobie teraz farmił 20 minut. Oczywiście wam to przyspieszę. No i zobaczymy, ile nam się uda wyfarmić w 20 minut. Miałem 307 DE na początku. Dobra, a więc lecimy. Ok, a więc minęło 20 minut boostów. Udało nam się wbić 411,75 DE. Prawie 100 DE przewagi w 20 minut zrobione. Więc ten gościu na top 2 musi się <laughs> nieźle podłamać. To zaledwie na jednym booście, więc te pety są naprawdę potężne. Ok, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę oraz zasubskrybujcie mój kanał, aby nie ominęły was kolejne filmy. Napiszcie również w komentarzu, co myślicie o tym Toxic Sekrecie, który jest jeden tylko w tej grze i jest on w naszym ekwipunku. A więc to by było na tyle. No i do zobaczenia. Siema.